Nagram tu, żeby widzowie nie mówili, że ukradłem.
Bu. To dla mnie tutaj stawia się.
Tak, to postawiłem na stole.
Nie będzie dla Jacka. Jeżeli on nie przyjeżdża, nie będzie dla Jacka.
Ale był 2 dni temu Krzysiek chyba, tak?
Weź. Weź ten worek zabierz.
Chrupeczki. Tak, zaraz Krzysiek, masz chrupki.
A to to.
Chrupki!
To?
Twoje ulubione kukurydziane chrupki.
A, o dobra.
No.
Jeszcze są?
Nie, tylko dwie paczki widzę.
Dawaj, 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 dawaj.
To tobie nie można tego, energy drinki.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Masz.
Dawaj tamte.
Red Bulle będziesz pił? Daję ci po kolei wszystko, no. Co na bramce wisiało w torbach. Orężadę to tak lekko masz. No. Pierwsza torba. Było napisane dla Krzysia orężada i słomki, Tiger, dla Jacka Red Bull, Ewelina i Kuba spod Węgrowa. Jakaś następna torba jest.
Wiążesz czy nie? A nie, to masz nożyczki.
Tak. Teraz.
O.
To jest. Chrupki paprykowe. I mleczko.
Papryka.
Mleczko odkręcić od razu.
No.
O, jeszcze na folijkę. Dobra. No. To tak masz lekko zakręcone.
A co tam?
List jeszcze chyba jakiś.
Co?
Zdjęcie.
Pokaż.
Motocykl i Krzysztof. O nie, jeszcze jakaś kartka jest tutaj. Witam panie Krzysztofie, jestem pana ogromnym fanem, pragnę, by ocenił pan mój motor. Na zdjęciu w skali 1 do 10 wrzucam dla pana mleczko, bo pan mleczny człowiek chipsy. Pozdrowienia dla pana Jacka. Zachęcam do uprawiania sportu i posprzątania w pokoju. To ocenisz na zdjęciu motor? Tak jak prosi tutaj widz?
Aha, stąd.
No, dlatego to zdjęcie tam.
To fajny motor na tym zdjęciu, czy nie fajny? Wypowiedz się. Krzysztof. Tam prosi, żebyś na temat tego zdjęcia powiedział.
Ja wiem.
No to co, powiesz coś, czy nie powiesz? Bo tu następny list mam, no to już nie powie Krzysztof nic. Dobra, następny list. Witam, panie Krzysztofie, jestem cudownym darczyńcą mleka, bo opiekun nie daje, bo jest menelem. Widziałem, jak chleje piwo pod Zodiakiem, a później wsiada do auta i odjeżdża. W tym odcinku umyj zęby. You are kukus.
Na tej stronie.
No. I ten darczyńca ci dał buteleczkę mleka i ciasteczko. Oczywiście z cukrem. Bywa.
To prawda.
A gdzie tam prawda, Krzysiek? Jak po pijaku by jeździł, to prawo jazdy by już mu zabrali. No.
Weź ten.
Proszę, ciasteczko jeszcze.
Rafał.
Tak.
Zrób.
No.
Ten worek zabierz, a świeży po co to ja tu buteleczki.
Zaraz, tak, zaraz zrobię, tylko ostatnia już paczka. Masz tu dwa mleczka bez listu. Może do lodówki je wstawić. To już za dużo tego mleczka pod tutaj będziesz miał. Stajesz chyba ile tego mleczka? Z 5 butelek dostałeś. I jeszcze jakiś list był w skrzynce.
Pokaż.
No. Otworzyć? Przeczytaj może.
No otwórz.
O, jaki długi list, Boże.
Daj.
Czarna szprycha. <laughs> Kopertę proszę jeszcze.
To ze skrzynki, tak?
To jest ze skrzynki list, tak. Przyszedł pocztą.
Z tej strony Czarna Sprycha, pozdrawiam gorąco mojego Krzysia, piszę w sprawie, pewnej sprawie, o której na pewno pan jeszcze nie wie. Otóż mój najnowszy Konkubent 15 lat temu siedział w więzieniu i sztumie i niedawno wyszedł. Trafił, chciał, że swego czasu siedział z Jackiem. Jacek kiedyś swojego czasu mieszkał na Klepackiej. O, proszę bardzo, utrzymywał kontakty z złodziejskimi z Barszczańskiej Klepackiej. Dopóki nie wypił. Chodził on z psem po parkingach. Wtedy miał jeszcze innego psa, takiego groźnego. Obserwował, jaki samochód można zawinąć albo chociaż radio, żeby było na flaszkę. Na flaszkę z kolegami z 7 listopada tego 2007 roku w jego urodziny chciał się zabawić i z pijaczkami, ale nie miał pieniędzy na wódkę urodzinową i postanowił zrobić włam na samochód dostawczy marki Lublin, w którym to znajdowały się takie wina marki Patykiem pisane i komandos Jarkowi Pijaczkowi podczas licytacji na placu zabaw chciało się jeszcze jeść i Jarek postanowił zawinąć ze sklepu mortadelę. O, proszę bardzo. Proszę bardzo, proszę bardzo.
Ale ty wiesz, że to wszystko to są kłamstwa, Krzysiek, i wymysły.
Co mówisz?
Że to kłamstwa i wymysły są, no.
Nie kłamstwo, tylko prawda.
No jak?
Niestety trafił, chciał, że w kolejce stał sam ówczesny komendant Straży Miejskiej, który doprowadził go na posterunek. Tam otrzymał zarzuty i został przewieziony do Sztumu, gdzie przebywał z moim konkubentem. Ponieważ Jacek nie miał odbytej. A co tam jeszcze masz?
No, usiądę.
Ponieważ jak Jacek nie miał odbytej służby wojskowej, musiał przebywać na tak zwanym pawilonie dla frajerów. W więzieniu nie miał on łatwo. W celi siedział od blisko 30 lat. Job twoją mać.
30 lat w więzieniu siedział.
Wielki spasiony. 30 lat.
O, to jak 18 lat miał, jak do więźnia go wsadzili co najmniej, to on całe życie w więzieniu siedział.
Spasiony, niemyty od miesięcy, 60-letni mąciciel całego skrzydła. Nieformalnie wydawał on rozkazy dla całego więzienia. Pilnował porządku rękami innych, a służba więzienna nie miał z nim łatwo, bo co rusz składał na nich donosy. Raz nawet napisał, że miał mniejsze okno niż w sąsiedniej celi. Inspektor budowlany wydał nakaz powiększenia natychmiastowego otworu okiennego. Współwięziennego też się mu nie buntowali, bo to on dzielił im rację żywnościową. Zazwyczaj w taki sposób, że nagarniał wszystko pod materac, a jego nie zjadał. To zgniło latem w celi. Zawsze latami muchy, bo zarządził, aby nie odsłaniać okna, gdyż strażnicy więzienni lubili przez nie zaglądać i wykrzykiwać do niego. Obegli zrobić Zrobić zdjęcia. Jacek miał z nim najgorzej, bo to jego upatrzył sobie właśnie na naczelnej Gieremka. Musiał mu usługować. Zazwyczaj ograniczono się do podawania różnych rzeczy, gdyż ów więzień nie ruszał się z okna. Musiał on sprzątać kąt i robić codziennie gajówkę, ale nie po to, aby było czysto, bo w celi i tak by jebało, jakby by małpy ruchały. Tylko nie ma. Ruchały, bo to aby naczelnik widział, że coś robi, gdyż ten miał na niego oko, regularnie współpracować on ze służbą więzienno-administracyjną. Gdy współwięźniowie się tego dowiedzieli, od razu spytali, czy to prawda? Wtedy Jacek odpowiedział: jak nic nie wiem, ja się nie znam. To ja, widzisz jego słowa.
To wszystko Krzysiek wymysły przecież są.
Nie, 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 nie.
A ty wierzysz, że to Czarna Szprycha napisała?
Co?
Czarna Szprycha napisała?
A kto?
Jak tu na stempel jest na znaczku, że z Białegostoku wysłany list?
No słuchaj, to ona może była w Białymstoku i rzuciła do skrzynki Białystok. I został oczyszczony momentalnie z zarzutów, co pozwoliło mu wieść spokojne życie więzienne od czasu wyjścia 2017 roku. Od tamtego czasu nie umie żyć inaczej. Ostatnio chodząc plotki na Meksyku, że jest poszukiwany przez Straż Miejską za regularne jazdy pod wpływem napoi energetycznych, to prawda, od których jest uzależniony, a napoje energetyczne, podaj mnie tamte piwo.
Mhm.
Bo nie dostanie tego piwa.
No.
Nawet niech nie myśli o specjalu. Ja mu pokażę, ale powiem, patrz, ale nie dostaniesz, za to, że nie przyjeżdżasz. No.
To, ale to jak przyjedzie, to przyjedzie wtedy, to mu pokażesz.
Za długo nie przyjeżdżał. Tydzień czasu nie było. To nie ma.
Tydzień?
Przyjedzie, odrobi tydzień czasu, to będzie piwo.
W sobotę Krzysiek był, czy w piątek?
Plotki po Meksyku, że jest poszukiwany przez Straż Miejską za regularne jazdy pod wpływem napoi energetycznych, od których jest uzależniony.
W piątek był.
Także to jest dla pana informacja. Widzisz, w telewizorze, mówię, w radiu mówili, że nie można spożywać napojów energetycznych.
No. A ty słyszałeś, że Palikota aresztowali? W telewizji mówili.
Co?
Palikota aresztowali. Palikota aresztowali.
Palikota?
No.
To co?
Bo ty kiedyś film nagrałeś, mi się przypomniało, że mówiłeś, że on bimber pędzi. I że Tuska alkoholikiem zrobił.
Ale kto zrobił?
Palikot.
Ale kogo zrobił?
Tuska! Tuska zrobił alkoholikiem, bo on wymyślił te małpki, te małe takie buteleczki.
Przez którą Jacek może chodzić jak zegarek i wozić pana, gdzie pan sobie życzy. Ostatnio widziałem go w sklepie, jak kupywał tatara i zgrzewkę piwa. Mam też informację, w którym sklepie nabywa legalnie kolejki to papierosów elektrycznych, które są teraz zakazane. To prawda. Sprzedawczyni powinna być pociągnięta do odpowiedzialności karno-sądowej. Jeżeli jest pan zainteresowany, czemu u pana często nie bywa, to dlatego, że przebywa u pewnej kobiety zgrzewka piwa. Ma też informację, w którym sklepie nabywa legalnie kolejki do papierosów elektrycznych, które są teraz zakazane. Sprzedawczyni powinna być do odpowiedzialności karno-sądowej. Jeżeli pan zainteresowany, czemu u pana często nie przebywa, to dlatego, że przebywa u pewnej kobiety. Jeżeli będzie pan ciekawy, to mam jeszcze kilka informacji nie do ujawnienia, kilka w liście mogę przyjechać. Jeżeli chce pan Otworzyć bramkę z pozdrowieniem Czarna Szprycha. Otworzę bramkę i pogadamy. I pogadamy. Widzisz?
No, słyszę.
Widzisz, jak prawdę pisze Czarna Szprycha, bo Czarna Szprycha jest dobra kobieta.
Ale Czarna Szprycha w Holandii mieszka, nie w Białymstoku, Krzysiek.
Co?
Przynajmniej ostatnio. Mieszkała w Holandii, a nie w Białymstoku.
Ja wiem.
Ja myślę, że to ktoś się podszywa się.
Nie, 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 nie. Ona. Ona sama pisze. Ona sama.
Na komputerze?
Co?
Na komputerze?
Ona teraz z nim jest zagniewana, wiesz, i ona wydaje jego. Wiesz?
Tak? No, nie wiem. A, dobra, poczekaj, spróbuję zadzwonić przecież, no.
Co?
Zadzwonić miałem do niego.
No.
Zobaczymy.
Ona z nim zagniewana, wiesz i?
To konfabuluje.
Wiesz i?
To jakiś widz się podszywa, Krzysiek, na 100%, tam żadna czarna szprycha.
Nie, nie, nie. Nie widz, nie. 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 Nie widz. Nie dostanie piwa, broń Boże.
Krzychu, a ja nie wiem, czy ty jako cukrzyk powinieneś cukrzyć herbatę.
Co mówisz?
Że słodzisz cukrem herbatę, nie powinieneś, no.
Słuchaj, nie mieszaj w to.
No.
Wiesz, to się nie mieszaj, bo jest...
Ja pytam, ja pytam.
Pyta to z kopyta może być, wiesz? Ale ja cię pytam, dlaczego nie odbierasz telefonu?
To pyta nie błądzi. No. Jacek też nie odbiera dzisiaj coś.
Dlaczego?
Może oddzwoni, poczekaj.
Co?
Może oddzwoni. Może oddzwoni, no. Zobaczymy. Dobra.